Dzień dobry, nazywam się Agata Bożym i chciałabym opowiedzieć dzisiaj o nowej linii od Hagi Cosmetics. Jest to linia Phases, absolutnie nowatorskich, innowacyjnych produktów. To produkty nowe na skalę światową i nasza propozycja pielęgnacji innej niż do tej pory. Pewnie wiele kobiet zna kremy na dzień i na noc, czyli w takim cyklu dobowym. Ale cykl dobowy to jest cykl, który odpowiada mężczyznom. Natomiast nasza propozycja to jest dopasowanie pielęgnacji do cyklu kobiecego, do tej cykliczności e, okołomiesięcznej. Cykl to około dwudziestu ośmiu dni, e, które są czasami szaloną jazdą e, przez e, hormony, które raz wzrastają, raz opadają e, i mają one bardzo duży wpływ nie tylko na nasze emocje, e, na nasze ciało, e, ale też właśnie na skórę. Phases wzięło się od obserwacji. Pewnie wiele kobiet zna tę sytuację, kiedy na twarzy pojawia się jakiś wyprysk, pryszcz i wtedy od razu myślimy sobie, a to właśnie zaraz będzie okres albo właśnie mi się zaczął. Natomiast cykl to nie tylko miesiączka i pielęgnacja skóry w cyklu to nie tylko pielęgnacja właśnie tych problemów, ale też tego wszystkiego, co dzieje się przez te około dwadzieścia osiem dni. Od obserwacji wyszliśmy dalej do badań naukowych. Sprawdziliśmy, jak wyglądają naukowe doniesienia z całego świata i okazało się, że zostały zrobione przeróżne badania pokazujące korelacje właśnie zmiennych poziomów hormonów z tym, co dzieje się na skórze. Możemy sobie cykl podzielić na takie trzy główne fazy. Fazę menstruacyjną, czyli właśnie ten początek, kiedy jest miesiączka, środek cyklu, czyli fazę folikularną z szczytowym momentem owulacji, kiedy mamy też taki wyrzut estrogenów i zarówno samopoczucie, jak i nasza skóra zazwyczaj wygląda najlepiej. I potem ten trudniejszy moment cyklu, czyli fazę lutealną, która prowadzi nas do następnej miesiączki i wiąże się z pewnymi rodzaju niedogodnościami. Postanowiliśmy stworzyć produkty, które będą dostosowane do każdej z tych faz. I kiedy sprawdziliśmy, czego skóra w danej fazie cyklu potrzebuje, stworzyliśmy produkt, który będzie na te potrzeby odpowiadał. Wielkim tematem, który się tutaj pojawił, był też temat mikrobiomu, bardzo ostatnio na topie.
Mikrobiom to złożony zespół drobnoustrojów, takich jak bakterie, grzyby, wirusy, pełniących wiele ciekawych, niepoznanych jeszcze do końca ról i bytujących na naszym organizmie. Słyszałam kiedyś bardzo ciekawe porównanie mikrobiomu do takiej mafii, która pilnując dobrostanu, homeostazy pewnej, pobiera haracz.
I te drobnoustroje, żywiąc się właśnie naszymi składnikami budulcowymi, potrafią wykonywać swoją bardzo, bardzo interesującą funkcję w układzie odpornościowym. Otóż mogą pobierać, mogą rozkładać lipidy z naszych tłuszczów znajdujących się w skórze i produkować po prostu naturalne antybiotyki, które niszczą wszystkie patogeny, które chcą się przedostać do naszej skóry. Mikrobiom jest zależny od wielu czynników, takich jak aktywność człowieka, leki, które przyjmuje. Mikrobiom różni się również od miejsca na skórze, ale co ciekawe jest w przypadku naszego projektu, to mikrobiom jest bardzo różnorodny w każdej z faz cyklu menstruacyjnego.
Projekt urodził się w mojej głowie jakieś dwa lata temu, kiedy zdałam sobie sprawę, że e, będąc kobietą żyjącą w cyklu e, i mając tak naprawdę trzy różne skóry podczas jednego miesiąca, stosuję tylko jeden krem pielęgnacyjny. Pomyślałam sobie, że przecież tak nie powinno być, bo każda z tych skór w momencie cyklu potrzebuje czegoś innego. Potem około roku trwała faza już przygotowawcza i badawcza do, do, do Phases, do tego, co chcemy Wam dzisiaj zaprezentować. Pierwszy krem przeznaczony na fazę menstruacyjną, czyli po prostu na czas, kiedy ma się okres, jest kremem, którym, który przede wszystkim ma nawilżyć. Główną potrzebą skóry w tym momencie cyklu jest właśnie nawilżenie i zadbanie też o to, żeby złagodzić ewentualne zmiany, które też i wcześniej się pojawiły. Dlatego podstawą jest tutaj mieszanka dobrych olei, ale także dodatek oleju z zielonej kawy, który ma super właściwości nawilżające. Z dodatków aktywnych mamy tutaj chociażby Hydrafence, czyli taki kompleks z alg i ryżu, które stanowią pewien rodzaj muru obronnego, nie pozwalającego wilgoci wydostać się z naszej skóry. Oprócz tego jest też du- dużo składników aktywnych, między innymi beta-glukan, który jest świetnym, biozgodnym ze skórą składnikiem, który bardzo wspomaga na przykład gojenie ran, więc wszystkie niedoskonałości, które się pojawiły czy w fazie poprzedniej, czy już właśnie w fazie menstruacyjnej, bardzo łatwo dzięki temu wygoić. Oprócz tego mamy też skwalan, kolejny składnik, który charakteryzuje się wysoką biozgodnością ze skórą i tu ciekawe, dodatek prebiotyku, inuliny i alfa-glukanu. Okazało się, że skóra właśnie w tej fazie cyklu najlepiej zareagowała na dodatek prebiotyczny, czyli taki, który nakarmi nasz naturalny mikrobiom, czyli wszystkie te żyjątka, które bytują na naszej skórze. Krem numer jeden jest kremem silnie nawilżającym. To jest ta pierwsza podstawowa potrzeba właśnie skóry w fazie menstruacyjnej.
Następnie przechodzimy do fazy folikularnej. Jest to moment, w którym estrogeny szaleją, jest ich bardzo wysoki poziom i one właśnie wpływają na to, że skóra jest gęsta, bardziej zbita, bardziej elastyczna, lepiej chroni się przed szkodliwym wpływem czynników zewnętrznych. I tak na dobrą sprawę w tej fazie skóra świetnie radzi sobie sama. Ale to też oznacza, że jest to bardzo dobry moment, żeby dać jej taki boost energetyczny, dać jej fajne składniki aktywne czy witaminowe, które pozwolą na radzenie sobie z różnymi sytuacjami też w fazach późniejszych. I tak właśnie nasz krem na fazę folikularną, nasza dwójka, zawiera przede wszystkim kompleks witamin. To jest witamina A, H, B osiem i E, czyli takie kombo retinolu, tokoferoli, inositolu i biotyny, która odżywia, wzmacnia. To jest naprawdę taki, taki superfood dla naszej skóry. Poza tym jest też wspaniały ekstrakt z płatków białych kwiatów, bardzo sensualny, który sprawia, że ta skóra jest jedwabista po użyciu. Mamy tutaj też synbiotyk, czyli połączenie pre- i probiotyków, które wzmacniają ten nasz naturalny mikrobiom. Badania pokazały, że właśnie tutaj w tej fazie najlepiej dodatek symbiotyczny wpływa na przeróżne parametry skóry. Potem mamy krem trzeci, na tą fazę właściwie najtrudniejszą, ponieważ pierwszą potrzebą skóry jest złagodzenie, wyciszenie pewnych zmian. To jest faza, w której występuje nadprodukcja sebum. Właśnie wtedy najczęściej pojawiają się różnego rodzaju wypryski, niedoskonałości i tak naprawdę to właśnie ta faza lutealna sprawia nam najwięcej problemów. Krem trzeci jest kremem, który właśnie skórę wycisza, łagodzi zmiany i zmniejsza wydzielanie sebum. Zbadaliśmy to w trakcie naszych badań i okazało się, że stosowanie tego kremu zmniejsza wydzielanie sebum o dwadzieścia pięć procent. Krem zawiera przede wszystkim filtr mineralny, który daje ochronę na poziomie dziesiątki S P F. To jest też bardzo istotne, ponieważ właśnie w fazie lutealnej nasza skóra jest dużo bardziej wrażliwa na działanie promieni słonecznych. Ze składników aktywnych mamy tutaj kwas anyżowy i bisabolol, czyli dwa składniki antybakteryjne. Oprócz tego jest tutaj buko brzozowe, odpowiedzialne właśnie za to, żeby to sebum, wydzielanie sebum obniżyć. Jest niacynamid, czyli pochodna witaminy B trzy, która ma działanie antytrądzikowe, ale też przeciwzmarszczkowe, rozjaśniające, więc każdy z tych składników został dokładnie przebadany i sprawdzony i dopasowany do potrzeb pielęgnacyjnych skóry. Jest też olej krokoszowy, który jest bardzo polecany do pielęgnacji skóry trądzikowej. Krem trzeci na fazę lutealną może być stosowany na trzy sposoby.
Dla skóry, która jest bardzo tłusta i rzeczywiście jest tam dużo problemów i wyprysków, można stosować na całą twarz, tak jak normalnie stosujemy zwykły krem pielęgnacyjny. Na skórę, która jest mieszana albo bywa przesuszona, można użyć cienkiej warstwy tego kremu i użyć jej jak serum ze składnikami aktywnymi, delikatnie właśnie wyciszającymi, a na to nałożyć sobie krem nawilżający, czyli jedyneczkę. A w momencie, kiedy na przykład skóra jest bardzo sucha i rzeczywiście dodatkowe jej wysuszenie nie jest konieczne, natomiast od czasu do czasu pojawiają się jakieś zmiany trądzikowe, można używać punktowo albo na przykład teraz często przy noszeniu maseczek pojawiają się tutaj na linii żuchwy czy nosa jakieś różnego rodzaju zmiany. To jest też bardzo fajne, żeby punktowo czy jakby tak miejscowo używać tego kremu, a na resztę stosować kremu pierwszego lub drugiego.
Temat probiotyków i prebiotyków ostatnio stał się bardzo interesujący dla przemysłu kosmetycznego. W przemyśle farmaceutycznym istnieje już od wielu lat, natomiast w kosmetykach stosunkowo niedawno pojawiły się te dodatki pre- i probiotyczne. Czym jest probiotyk? Probiotyk to substancja żywa, to y, najczęściej bakterie kwasu mlekowego, y, która y, przynosi korzyść dla naszego zdrowia. Y, już samo słowo oznacza dla życia. Prebiotyk to substancja, która jest odżywką, pożywką dla tego, dla tego probiotyku. Natomiast ich kompleks pre- i prebiotyczny nazwany jest symbiotykiem. W naszych, naszym projekcie badawczym byliśmy ciekawi, jak dodatki prebiotyczne wpływają na parametry skóry w każdej z faz cyklu. Okazało się, że w fazie menstruacyjnej skóra potrzebuje jedynie prebiotyku, ponieważ z badań wyniknęło, że w, tej, w tym przypadku osiąga się najlepsze parametry skóry. W fazie folikularnej krem z dodatkiem symbiotyku dał najlepsze parametry skóry i ten został wybrany do ostatecznego projektu. Natomiast zaskakujące były wyniki dla fazy lutealnej, ponieważ tutaj najlepsze parametry skóry osiągnęliśmy przy braku jakiegokolwiek dodatku probiotycznego.
Nasza propozycja pielęgnacji jest absolutnie rewolucyjna. Chcemy zaproponować pielęgnację cykloczułą. I właściwie nie tylko pielęgnację, ale też podejście do siebie.
A cykloczułość zakłada obserwację, popatrzenie w lustro może trochę dłużej, sprawdzenie, co na tej skórze się dzieje, dobranie odpowiedniego kosmetyku do momentu, w którym jesteśmy. Chcemy też przypominać Wam, że cykl to nie jest tylko miesiączka. Cykl to jest bardzo ciekawe, bardzo ciekawy miesiąc z hormonami u boku i z różnymi stanami, które się z tym wiążą. Więc bardzo Was zachęcamy do cykloczułej pielęgnacji, oczywiście kremami Phases.